Wypad.
Dzisiaj było o piosenkach jako o prezentach. Gratuluję Ci, mistrzu świata.
Dziękuję.
Reguły znasz 30 sekund na 7 tytułów. Nie ma żadnych podpowiedzi. I zatrzymujesz grzybkiem czas i muzykę i mówisz tytuł albo mówisz dalej.
Dobra.
Uwaga, utwór pierwszy. Zaczynamy. Hmm.
Rolling Stonesi Angie.
To jest Angie, tak. Aj, jakbym chciał być Angie i taki utwór dostać. Dobrze, numer dwa. Szybko.
To
Daj posłuchać trochę.
John Lennon, Woman, specjalnie dla Yoko Ono.
Dobrze. Woman. Ale patrzcie, minęła sekunda, on dwie piosenki odgadł. No weź, no.
No ale to są takie numery, które znam na pamięć.
Ale daj posłuchać, daj posłuchać, bo ludzie w domach chcą, to piękny utwór.
Dobra, dobra, okej, okej.
Proszę bardzo, trzy.
Tears in Heaven, Jo- y, Eric Clapton dla syna.
Dużo Claptona dzisiaj było, nie?
Oj, to piękny numer.
To dla syna, który niestety tragicznie zmarł. Kilka lat miał, to w ogóle straszny ból dla, dla rodzica.
Tak.
Proszę czwórka.
Mm, Jam, list do M.
Nie da posłuchać, patrz no. Tak, list do M, Jam. Dobrze. To jakiś M list. Też, czyli ewidentny prezent. To był list do mamy po prostu.
Tak.
Tak jest. Yy, proszę piątka.
Pani Krystyna.
Kryśka.
Koncert życzeń mi się przypomina niedzielny. Pani Krystyna Loska, pan Jan Suzin.
No.
Dla rodziny państwa Kowalskich, którzy świętują diamentową rocznicę ślubu, Krystyna Giżowska, przeżyłam z tobą wiele lat.
Tak jest.
Przeżyła z tobą wiele lat.
Krysia, jak to śpiewałaś, to miałaś kogoś na myśli?
Nie.
Nie?
Wyobraź sobie, że y, często mnie o to pytają, czy to była piosenka y, napisana dla mnie, czy ja coś przeżyłam w życiu.
Tak.
Wtedy akurat to był fajny okres. Wtedy wręcz odwrotnie miałam przepiękne życie, wszystko było jeszcze przede mną.
Napisali ci ją po prostu. Mm.
No, ale dobrze, że
Jest ta piosenka.
ta piosenka, tak.
Jest, zostało. Tak, proszę bardzo, sześć. Terere. No.
Taki miód i cud.
Tak jest.
Nasza Danusia.
Taki, taki cud i miód.
Taki cud i miód.
Nasza Danusia. Tak jest, dobrze. No i utwór siódmy.
No.
Mam nadzieję szczęśliwie zakończony i z sukcesem.
Will always love you.
Nie, jednak Sierocki śpiewa, jednak trochę.
Proszę pana, tylko I will always love you, tylko nie wiem, które wykonanie, czy Dolly Parton, czy Whitney Houston.
Tak. Nie no, to było Whitney Houston, bo w oryginale Dolly Parton.
No, ale w oryginale Dolly Parton, ciocia Whitney Houston.
Y, W sensie pamięci te tematu naszego dzisiejszego odcinka, no to Dolly Parton to napisała dla swojego, dla swojego chłopaka.
Tak. No właśnie.
Jak odchodziła z telewizji, bo tam jakiś problem, ona miała program w telewizji, coś tam, jakieś niesnaski, głęboka, zagmatwana historia, nieistotne, ale utwór przetrwał, przepiękny. Gratuluję, panie Mareczku, wygrał pan finał!
Dziękuję bardzo.
13 340 zł. Krysiejko, Danusia, chodźcie. Pogratulujcie koledze. Zbierasz zegarki, jest program Marek panowie.
Może kiedyś.